To jest rosyjski tarczowy, tylko tak niżej, bo nie chcę ci twarzy nagrać, bo już mnie nie powiedział, dobra.
Dobra, dobra.
Taki rosyjski tarczowy trzeba, żeby z boku było go widać. Zakupiony czy?
Z tej strony. Nie, to mój.
Zakupiony czy? To kolega sprzedał taki rosyjski tarczowy. Co on kosztuje taki młodziak?
50 zł.
50 zł cena wyjściowa. Że tutaj za bardzo lansuje. Tutaj mam takie perłowe masłowe koroniate. Kolega mówi, po ile jaka cena?
Po 3 dyszki.
Cena wyjściowa po 3 dyszki. Czajeczka, w jakiej cenie mamy czajeczkę? Czajeczka tutaj co masz?
Tak samo 3 dyszki.
Wszystko po 3 dyszki. Krymeczki też po 3 dyszki.
Cynki po 50.
Krymki już po 50, także to się tutaj kolega poprawił. A ten też czaposz, to nie, ten czy tak przyleciał.
A to taki kok tam.
Krymeczki po 50 zł, na kolega to jest krymeczki po 50. Witam serdecznie na kanale Lotowanie Andrzeja i zapraszam na relację z targu w Jedlińsku. Targ jest bardzo duży przy niedzieli, ale mówię, z rana to już koledzy już niektórzy posprzedawali. I taki rosyjski tarczowy ma kolega jeszcze. 5 dyszek za sztuczkę. A masz jeszcze w domu takie?
Mam.
Tu mam takie perłóweczkę, tam na białym gonie. Co kosztuje ta perłóweczka? 5 dyszek, te piżaczki jasne, po ile? Po dyszku, wszystko po dyszku. Proszę zobaczyć, że w Jedlińsku jak przywożą gołębie, po dyszku, takie jaśniaczki po dyszku i żałobniczek, ale no to powinny wszystko jeździć się. Fajne koroniate, fajne żałobniczki. Także w Jedlińsku można, jak ktoś przyjeżdża po jasne, tutaj można naprawdę zakupić po dyszku. Bardzo, bardzo dobry gołębi. Siema. Dobra, nawet nie wiem, czy powiedziałem wstęp. To kolegi Wojtka nagrywamy. To wyszwanczyki młode, te czerwone w jakiej cenie? 50 zł za dwa. Serki tutaj mamy te 2,5 dyszki. Czepelek masz tutaj stary, widzę tutaj. Co ten czepelek kosztuje? 15 zł. A czekaj, tutaj co to jest? Orzełka, orzełek ten biały, nie? I co kosztuje? To kolegi Wojtka tutaj nagrywamy. A jasne po ile tutaj, tak te młodziaczki? Po 10-15 ceny są Wojtka tutaj do uzgodnienia. Tutaj mamy, to jest belgijski, nie, orzełek, nie? Orzełek.
Orzełek, tak.
Samiczka?
Samczyk, 5 dyszek.
Samczyk. Dobra, niech pan mówi, co tutaj mamy. Ardeny?
Jeszcze raz.
Ardeny tam parzyste są, nie?
Tak, parzyste po 8 dyszek za sztukę. Co tam jeszcze? Bocianki mamy, jeden młody, nie wiem co to jest, po 5 dyszek i ten 3 dyszki samczyk będzie. Rzeszowski młody też nie wiem co to będzie, 4 dyszki. No i krymek 5 dyszek samczyk.
Samczyk. A tamten bokła jest ładny, czerwony widzę.
Tak, bo 20 zł, ten czarny i ten samczyk i dwa.
Po 20 zł mam takie boki. I tu mamy
Nywka, para nywek jest po 50 zł. Co tam jeszcze mamy? To jest
ten Blade.
Blajwider, samczyk 5 dyszek, sroczka 7 dyszek. O, tak.
Samiczka, tak? A tutaj?
I tutaj mamy samczyk, to jest 4 dyszki.
40 samczyk.
Widym jeszcze jest samczyk, będzie 5 dyszek.
Zapraszam do Jedlińska. O widymek. 50. Ale ceny są, kolegi, tutaj do uzgodnienia. Można ceny tutaj targować, uzgadniać. Także są wszystkie ceny, to są zawsze do uzgodnienia, do transakcji. No. Tu pana Leszka nagrywamy takie perłowe. Proszę zobaczyć, bieluteńkie, czyściutkie, zdrowiutkie. Panie Leszku, po w jakiej cenie?
80 zł.
Panie Leszku, podaje pan namiar?
509 507 736.
Pan Leszek tu podam namiar do siebie, tylko dzwonimy w odpowiednich godzinach. Jeszcze dobrze dogram.
Na okrągło.
I tak, te wiedeńskie, po ile, panie Leszku? Te białe?
Ten to nie, ile kto da, a tamten półtorej stówy i żółty półtorej stówy.
No. Aha, czyli po 150. A ten ile kto da, jak dobrze zapłacą, to tego można w gratisie dołożyć.
No.
<laughs> Pan Leszek tak handluje, już mówię za pana Leszka, że jak ktoś dobrze płaci, to w gratisie zawsze otrzymuje gratis. Proszę bardzo, pana Leszka tutaj mówię, ten 150, ten 150, ten biały, żółty, ten jest w gratisie do dodania. I ceny są do uzgodnienia z panem Leszkiem. Tu po 80 takie perłowe, też pana Leszka. Pan Leszek podawał namiar, jakby co. Wszystko. O, to nic nie mówimy. 50, Paweł, tutaj jest samczyk, ten brudek, nie?
Brudek samczyk.
Dwie stówy, kolega tutaj świruje, nie, to beża w trampkach, nie ma żadnych. 50 zł tutaj, dobra. Perłowy.
Perłowy 5 dyszek.
50 zł, wyszwanczyki.
Wyślę tutaj po 4 dyszki.
A to jasne, też fajny jest taki wylocik, brwista.
Jasna samiczka 40 zł.
I winerek.
3 dyszki samczyk.
Trzy dyszki. Ja to nie wiem po ile takie <laughs> perłowe. Oj, się zaśmiałem. Taki krymeczek, co ten krymeczek kosztuje? 80. To wszystko po dyszku.
A ten wyśwant 3 dychy, a to wyśwant 30.
A te krymeczki w jakiej cenie?
120.
Tak, tu mamy tutaj te widymki. Czekaj, zrobimy.
140.
Widymki parka 140. Para, tak, krymeczki te czerwone.
Czerwony stówę.
Czerwone parka parzysta 100 zł. Nyweczki, tutaj mamy czerwone, czerwony. Ile kosztuje ten czerwony?
30 zł.
A ten widymek?
Też 30.
Też 30 zł. Tu mamy sroczkę tutaj, ta czerwona, co kosztuje?
50.
50 zł. Koroniaty winerek. Siema, siema. <laughs> 25.
25.
Nyweczek egipski. Ten tutaj.
Egipski 4 dychy.
I koroniaty ten winerek.
No też 25.
Dobra, 25. Kolega ma tak po dwie dyszki tutaj wszystko. Po dwie dyszki, ale też są kolegi do uzgodnienia, bo tu pasiaczek jest, widzę orzełek tam. Także przecinnie po dwie dyszki, dryjerek. Na pewno tu też po dyszku też się znajdzie, nie?
Tak.
Po dyszku też są od dyszki do dwie dyszki. Ja tak zawsze sugeruję, bo widzę, są różne tiplerek. Widzę, tu jest fajny nyweczek od dyszku do 20 zł. Od 10 do 20 zł.
I zapraszam do Jedlińska, druga, czwarta i piąta niedziela miesiąca. Mam takie sroczki. Po ile te sroczki? Po 150 zł wszystkie za sztukę. Nyweczki. Wszystko po 150 zł, dobra. Wszystko po 150. Cena też kolega mówi, to ceny wyjściowe, to są ceny do uzgodnienia. Tu mam ładne winerki. W jakiej cenie te winery? Po 200 zł. Proszę zobaczyć, jak winery się prezentują. Ceny po 200 zł. Ale ceny są też do uzgodnienia. Wywrotki, w jakiej cenie te wywrotki? 150 lepsze, gorsze po stówce. Też kolega tutaj jest elastyczny w cenach. Jakie masiuszki po ile? Te masiuszki po stówce. Wywrotek, ten czarny. Proszę. Sprzedany wywrotek już sprzedany kolegi. Tu mamy sroczki młode i krymeczki. Sroczki po ile? Po stówce, krymeczki. 150 zł za dwa te krymeczki. A widymki tutaj koroniate w jakiej cenie? 150 zł za parkę, to są młodzież. A te gładkie czerwone? Tak samo po 150 zł za parę. Zapraszam tutaj do kolegi. Sylwka, dobrze mówię? Do Sylwka. Sylwek czyta komentarze pod filmem. Ale do kolegi nie mam namiaru tutaj akurat. Ja byłam, a wcześniej mnie nie było. Takie perłowe tutaj, to w jakiej cenie tutaj? Tak. Czajka ta saksońska. Jedyszki. Wyszłan czy koroniaty? Wyszłan to jest. Taki. A Budapeszty młode? Za parkę to kolegi Sylwek właśnie tutaj agitowałem go, żeby to podał numer telefonu. Na razie. Podajesz numer telefonu czy nie podajesz, Sylwek? Chodź podejdź bliżej, bo nie będzie słychać. Kolega Sylwek, co nagrywałem teraz te gołębie wszystkie, podaję namiar i te winerki po 75 zł za sztukę, te koroniate łapciate.
150 za parę.
150 zł za parę.
No to 75 za sztukę.
O. Za sztukę, dobrze powiedziałem.
No. Aha.
150. Sylwek, podaj na namiar.
667 320 250.
Także zapraszamy do Sylwka, dzwonimy o odpowiednich godzinach. Pana Kazika nagrywamy, proszę bardzo, te widymki na krótkich dziobkach, widymki warszawskie, 3 półstówki za parkę. Ten blajwiner, ten biały, co kosztuje? Stówkę. Tamten widymek
130 samica.
130 samiczka. Tu pana Kazika nagrywałem, pan Kazik czyta komentarze pod filmem. W jakiej cenie te wiedeńskie?
Od stówki do 120.
Od stówki do 120. Też hodowców to jest co pana Kazika. Ceny są zawsze do uzgodnienia. Przy większym zakupie też koledzy stosują duże rabaty.
Tak.
Przy cenach hurtowych, także zapraszamy tutaj. I targ jest po to, żeby negocjować cenę. Od stówki do 150 takie winerki mamy. Też pana Kazika nagrywamy.
Pan Kazik czyta komentarze pod filmem od stówki do 150.
50 para czerwonych, samiczka czarna 150, samczyk stówkę, para winerów 550.
Tak. 550. Też pan Kazik powiedział ceny wyjściowe do uzgodnienia.
Ceny tanie, nie?
Ja panu powiem, tu ludzie płacą. To pana Kazika te gołębie tutaj nagrywam jeszcze raz. Tylko musi mówić czy nie, to kolegi Pawła nagrywają. Po ile masz tutaj te koroniate karpiaczki? Po 50 zł. Ten też kolega Paweł mówi ceny wyjściowe. Też potrzebował pasiaków, ale to miesiąc temu takie ściągowe. Po ile? 60 zł sztuczka. Też kolegi Pawła po 60 zł za sztukę. Też kolegi Pawła po 3 dyszki za sztukę. Paweł, powiedzieć, że mam namiar czy nie? To kolegi Pawła nagrywam, mam namiar gdzieś tam. Po 3 dyszki proszę zobaczyć pasiaczki koroniate. Tam co nagrywam, tamte pasiaki koroniate, łapciate mam do kolegi Pawła namiar tutaj. Te pasiaczki. Piszemy też w której minucie, u Pawła też jest kilku, mam namiar. Takie gołębie po 3 dyszki. Ceny są też, Paweł, do uzgodnienia, nie? Tu pana Leszka nagrywamy, mamy namiar tutaj perłowy, takie w jakiej cenie, panie Leszku?
7 dych.
Po 7 dych, tutaj mam kasztany.
Pasiaki 7 dych. Ten kasztanki po 3 dychy.
Co to jeszcze? No, znaczy te hamburki po 3 dychy, a ten biały pocztowy 3 dyszki, pawiki
3 dychy. Po 3 dychy.
po 3 dychy, pana Leszka mam namiar po 3 dyszki, cena też jest do uzgodnienia. Te widymki po ile, panie Leszku?
Po 7 dych para, nie?
Po 7 dych para, krymeczki.
Tak samo. Wszystkie parzyste gołębie.
Tak samo, po 7 dych para. Parzyste gołębie. Krymeczki, to jest ten zakonnik.
Zakonnik 5 dych.
5 dych. A krakusy?
Po 7 dych.
Po 70 zł. Też pana Leszka nagrywamy, mamy do kolegi namiar.
Widymy też po 7 dych, nie?
Te też po 7 dych za parę, to widzimy, tam są koroniate.
Cena do uzgadniania.
Cena do uzgodnienia, pan Leszka jeszcze mówię, krakuski tutaj czerwone. A te wywrotki, panie Leszku, też 7 dych para?
Tak.
Wywrotki też pana Leszka, wszystkie gołębie, mamy do kolegi namiar. Opiszemy w której minucie. Zawsze dereszek taki przystojny, proszę bardzo, kawaler, samczyk. I co on kosztuje?
40 zł.
Pasiaczek tutaj też kosztuje.
Samczyk. 40 zł.
Karpiaczka tutaj.
Też samczyk.
40, ile?
4 dyszki.
40. Ceny też kolega mówi wyjście. Parzyce, parę pasiaków tutaj. I karpiak tutaj jest chyba z pasiaczką koroniatą, tak? I te parki wie w jakiej cenie?
80 zł parka.
80 zł parka, też kolega mówi ceny tutaj wyjściowe, że ceny są do uzgodnienia, można tutaj potargować, po to jest targ. I takie perłowe młodziaczki w jakiej cenie?
20 zł sztuka.
20 zł sztuka. Dziękuję wszystkim za oglądanie filmu, za subskrypcję, za komentarze, przepraszam. Z łapki góry, pozdrawiam wszystkich, hejka.
Po ile mamy? Różnie. Kto ile kto da, dobra. Zawsze zapominam, czy jak?
Tutaj, Radek.
Radek. Już wiem, muszę zakładować sobie inaczej, tak. Cześć Janusz.
Bo później to nie będę przeszkadzał ci, wiesz.
Cześć Radek, <laughs> dobra. Już kończymy, Janusz, ty na razie to odcinek. Te wydymki czarne po ile? Kolegi Radka nagrywamy, Radek tu daje namiar do siebie.
Wydymki po 80 zł.
80 zł za sztukę, tak? Czy za sztukę?
Tak, za sztukę, tak. Czerwone, cała para jest parzysta za stówkę.
Tak.
Młody bocianek 40 zł. Para Lahore 180 zł.
O. To jest siwy właśnie z tym, z czerwonym.
Tak, z czerwonym, tak. Para, tak.
Parka parzysta właśnie, co to podkreśla?
Tak, parka parzysta lężna 180 zł. Belgijskie mamy całą parę jedną, tak.
O tutaj właśnie, tutaj, te połowę, nie?
Trzy stówki, tak, trzy stówki para i luźna samiczka 200 zł.
Przepraszam, bo mówię, no. Jeszcze raz to kolegi Radka nagrywamy. Tu akurat pan Karol przychodził, niechcący.
Tak. Jeszcze bocianki mamy.
I tak.
Starego samczyka 50 zł i młodego 50 zł.
Radek, podaj namiar.
Tak, telefon 604 604 944 764 i oczywiście pozdrawiamy moją żonę Dorotkę, hodowczyni, ona to wszystko hoduje, bo ja pracuję ciężko za granicą.
Siema. Ja, poczekaj, od nowa.
Zarabiam pieniążki, żeby na karmę było dla gołębi, tak. Także pozdrawiam Dorotko, kochana jesteś.
Pozdrawiamy też tutaj, ja też się dołączam do pozdrowień, oby takich żon więcej było, oby naśladowało i wspomagało nasze hobby, nie?
Tak jest, tak jest.
Bo to nie żaden biznes, tylko hobby.
To jest hobby, tak oczywiście, ale fajne, że potrafi to uszanować, że przyjadę na weekend, tak, i chociaż mam na co popatrzeć.
<laughs> Że chce, nie? Aż miły gołąb, proszę bardzo. Kobieta się zajmuje i żona się zajmuje gołębiami i proszę, jakie fajne, wszystko.
Obrączkuję, obrączkuję, witaminki daję, wszystko dba, także naprawdę. Młodych nachowała.
Naprawdę widać, że gołębie są zadbane. Dobra.
Zdrowiutkie.